Śniło mi się, że jem słodycze, ale mimo to udało mi się schudnąć 22 kg. Ponad rok temu Anna Kowalska, 28 lat, stawiła czoła depresji i syndromowi wypalenia zawodowego, zrzucając 22 kg i odnajdując w aktywności fizycznej lepszą wersję siebie.
Kiedy przeprowadziłam się do Warszawy, wiedziałam, że będzie to wyzwanie. Opuścić Wrocław, moje rodzinne miasto, aby studiować i pracować w jednej z największych metropolii kraju, to był ogromny krok, ale byłam zdeterminowana. Czułam w sobie tę potrzebę, by zdobyć swoje miejsce, udowodnić sobie, że mogę stawić czoła wszystkiemu. Przez pierwsze lata naprawdę wierzyłam, że mam kontrolę. Rzeczywiście codzienność była wymagająca, ale uważałam, że taki jest koszt sukcesu. Jednak z czasem zaczęłam odczuwać ciężar, którego nie potrafiłam wytłumaczyć. Ta bieganina zaczęła zmieniać się w brzemię. Praca zdawała się wysysać ze mnie wszystkie siły, a kiedy w końcu miałam chwilę wytchnienia, jedyną pociechę znajdowałam w jedzeniu. W ciągu 3 lat przytyłam 22 kilogramy, nawet tego nie zauważając. Albo raczej widziałam, ale nie chciałam się zmierzyć z tym, co to oznaczało. Stopniowo wpadłam w cykl wyczerpania i frustracji. Głęboko w sobie wiedziałam, że moje ciało i umysł wołają o pomoc, ale nadal je ignorowałam. Myślałam, że dam radę sama. To tylko faza, powtarzałam sobie, starając się nie zwracać uwagi na zmęczoną twarz, która spoglądała na mnie z lustra. To było tak, jakbym za każdym razem, gdy patrzyłam na siebie, widziała część mnie, która się zatracała. I wtedy życie dało mi mocne uderzenie rzeczywistości. Ojciec mojego męża, który mieszka w Poznaniu, przeszedł udar. W ciągu kilku dni opuściliśmy Warszawę i przenieśliśmy się do Krakowa, by mu pomóc. W tamtym momencie poczułam, jakby ziemia usunęła się spod moich stóp. Wszystko, co znałam, cała moja codzienność, zniknęły w jednej chwili, a ja poczułam się zagubiona, nie wiedząc, jak dalej iść. Przeprowadzka do Krakowa bardzo mną wstrząsnęła, ale jednocześnie otworzyła mi oczy na coś, czego nie zdawałam sobie sprawy, że potrzebuję. Właśnie tam, w spokojniejszym mieście i z nowym rytmem życia, dostosowanym do opieki nad teściem, miałam w końcu czas, by złapać oddech i pomyśleć. Po raz pierwszy od lat poczułam, że mam szansę się zatrzymać, spojrzeć na siebie i na to, co robiłam ze swoim życiem. Gdy zobaczyłam, w jakim jestem stanie, zrozumiałam, że nie mogę dłużej udawać, że wszystko jest w porządku. Potrzebowałam pomocy. Z wsparciem męża poszukałam psychiatry i zaczęłam terapię. Przyznanie się, że potrzebuję pomocy, było jednym z najtrudniejszych kroków. To było tak, jakbym akceptowała, że zawiodłam siebie. Ale jednocześnie poczułam ogromną ulgę. To było jak zdjęcie z ramion ciężaru, którego nie zdawałam sobie sprawy, że noszę. Na początku sesje terapeutyczne były dziwne i niewygodne.
Mówienie o wszystkim, co przeżywałam, było jak otwieranie rany, którą wolałam trzymać ukrytą. Ból, zmęczenie, wyczerpanie. To wszystko stało się częścią mojego codziennego życia i już nawet nie potrafiłam odróżnić, co było normalne, a co mi szkodziło. Ale stopniowo zaczęłam się otwierać. Z pomocą psychiatry odkryłam, że to, przez co przechodziłam, miało swoją nazwę – syndrom wypalenia zawodowego. Wiedza o tym, co mi dolegało, przyniosła ulgę. Nagle poczucie porażki zaczęło się zmniejszać, bo zrozumiałam, że to nie tylko brak siły, ale coś znacznie głębszego. Po kilku miesiącach leczenia zaczęłam zauważać małe zmiany. Energia, która wcześniej zdawała się nie istnieć, zaczęła się pojawiać, choć w małych dawkach. Ta nowa energia sprawiła, że zapragnęłam zrobić coś więcej dla swojego ciała. Postanowiłam, że nadszedł czas, aby zadbać o siebie w pełni, zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie. Decyzja o zadbaniu o swoje ciało była ogromnym krokiem, ale wdrożenie jej w życie okazało się osobnym wyzwaniem. Czułam motywację, to prawda, ale zmęczenie i niepewność były zawsze obecne, jak duchy, które czekały, by mnie wciągnąć z powrotem. Wiedziałam, że droga nie będzie łatwa, ale nie miałam pojęcia, jak bardzo moje ciało jest osłabione. Podczas pierwszego treningu funkcjonalnego prawie rzuciłam wszystko. Trener zaczął od ćwiczeń, które dla niego były podstawowe, ale dla mnie były prawdziwymi potworami. Moje nogi drżały, oddech stał się nierówny i nie mogłam uwierzyć, jak bardzo jestem bez formy. Uczucie porażki wróciło ze zdwojoną siłą, jak cios w brzuch. Przez chwilę pomyślałam o rezygnacji, ale z jakiegoś powodu poczułam nową siłę w sobie, coś, co mówiło mi, żeby się nie zatrzymywać, żeby nie pozwolić, by słabość mnie pokonała. To było tak, jakbym w tym wysiłku zaczynała odzyskiwać części siebie, o których już zapomniałam. W pierwszych dniach wracałam do domu wyczerpana, z pulsującymi mięśniami, ale jednocześnie zauważyłam, że mój nastrój się poprawiał. Nie była to ogromna zmiana, ale czułam się trochę lżejsza, mniej zestresowana. Aktywność fizyczna zaczęła być czymś więcej niż tylko dbaniem o ciało. Stała się ulgą dla umysłu, sposobem na ponowne połączenie się ze sobą. Najtrudniejsze jednak było zmienienie diety. Zawsze byłam wielką fanką słodyczy. Były moją pociechą, moją ucieczką, kiedy stres dawał się we znaki. Decyzja o ich wykluczeniu z mojej rutyny była prawie niemożliwa. Na początku pozwalałam sobie na wolny posiłek w weekend, tylko po to, by zaspokoić ochotę na cukier. Ale powrót do diety w poniedziałek był torturą.
Jakby każde zdrowe danie było wewnętrzną walką. Mój mąż, chociaż mnie wspierał, trzymał swoją stronę szafki pełną smakołyków. Czasami jadł słodycze obok mnie, a pokusa była niemal nie do wytrzymania. Były noce, kiedy śniłam, że jem słodycze, a budziłam się sfrustrowana, jakbym zawiodła, nawet nie ustępując w rzeczywistości. Ale z czasem moje pragnienie zmiany stało się większe niż chęć ulegania pokusie. Zaczęłam dostrzegać, że to wyrzeczenie jest częścią czegoś większego, celu, który naprawdę chciałam osiągnąć. Po miesiącach diety i regularnych treningów zaczęłam dostrzegać zmiany w lustrze. Waga pokazywała kilka kilogramów mniej. Ubrania nie były już tak ciasne, a moja twarz wydawała się mniej zmęczona. To były małe zwycięstwa, ale każde z nich znaczyło dużo więcej niż liczby czy wymiary. Widząc odbicie kogoś, kto w końcu dba o siebie, poczułam mieszankę dumy i zaskoczenia. To było tak, jakbym w pewnym sensie poznawała nową wersję siebie. Kogoś, kim nie sądziłam, że mogę się stać. Te zmiany, choć niewielkie, zaczęły przynosić ulgę. Każdego dnia, gdy czułam się nieco lżejsza, gdy trening łagodził moje napięcie, miałam poczucie, że naprawdę posuwam się naprzód. I po raz pierwszy zaczęłam wierzyć, że być może jestem na właściwej drodze, pomimo wszystkich trudności. Ta ulga i uczucie lekkości, choć przelotne, dawały nową siłę, jakby każde małe zwycięstwo było obietnicą lepszych dni. Mimo to były dni, kiedy cały ten proces wydawał się bezsensowną walką. Choć chciałam kontynuować, czasem zadawałam sobie pytanie, czy to naprawdę jest tego warte? Narastające zmęczenie stawało się nie do zniesienia, a rutyna, która wcześniej dawała mi motywację, zaczynała przypominać ciężar. To było tak, jakby nagle wszystko wydawało się za małe w obliczu wysiłku. Te chwile zwątpienia pojawiały się bez ostrzeżenia, a ja czułam się kuszona, by się poddać, by zrezygnować. Co gorsza, zaczęłam się porównywać z innymi. Widziałam ludzi, którzy wydawali się osiągać postępy znacznie szybciej, którzy z łatwością trzymali się zdrowej diety i wydawali się wręcz cieszyć z treningów. Ja, z drugiej strony, wciąż walczyłam z każdym posiłkiem, każdą pokusą. Za każdym razem, gdy widziałam kogoś, kto wydawał się pewnie kroczyć naprzód, to powodowało, że jeszcze bardziej kwestionowałam sens tego wszystkiego. Te porównania karmiły moje niepewności, a myśl o rezygnacji zaczęła zyskiwać na sile. Aż pewnego dnia, przygotowując się do kolejnego treningu funkcjonalnego, pomyślałam poważnie o tym, by nie iść. Byłam zdemotywowana, wyczerpana i wydawało się, że cały ten wysiłek jest stratą czasu, ale coś we mnie nalegało, bym jednak poszła.
Wzięłam głęboki oddech, założyłam buty i ruszyłam, niemal bez sił, ale z determinacją, której sama nie rozumiałam. I podczas tego treningu poczułam, jak moje ciało reaguje inaczej. Ruchy, które wcześniej wydawały się niemożliwe, zaczęły być bardziej płynne, a ból pleców, który ciągnął się od miesięcy, ustąpił. To było małe zwycięstwo, ale przyniosło mi jasność, której dawno nie czułam. W tym momencie zrozumiałam, że problem może nie tkwi w samym procesie, ale w sposobie, w jaki sama siebie osądzam. Dlaczego tak bardzo się porównywałam z innymi? Dlaczego każdy błąd wydawał się być totalną porażką? Ten trening dał mi nową perspektywę i zdecydowałam, że czas dostosować moje cele. Musiałam przestać patrzeć na drogę innych i skupić się na swojej własnej, ze wszystkimi jej trudnościami i zwycięstwami. I z tą nową postawą poczułam, że jestem gotowa spróbować czegoś innego. Postanowiłam podjąć się crossfitu, który zawsze wydawał mi się przerażający, ale teraz wyglądał jak wyzwanie, którego potrzebowałam, by odnowić swoją energię i przetestować swoje granice. Kiedy zaczęłam trenować crossfit, czułam się, jakbym wkroczyła do zupełnie innego świata. Każdy trening był nową bitwą, testem siły nie tylko fizycznej, ale i psychicznej. W pierwszych dniach moje ciało i umysł walczyły, by nadążyć, i wiele razy myślałam o rezygnacji, ale stopniowo zaczęłam odczuwać transformację, jakby z każdym ćwiczeniem przekraczała coś więcej niż ruch. Pokonywałam samą siebie. Ukończenie każdego ćwiczenia stało się zwycięstwem, a to poczucie pokonywania własnych barier dawało mi energię, o której istnieniu nie wiedziałam. CrossFit wyzwał mnie na unikalny sposób, sprawiając, że każdy trening był osiągnięciem. Stopniowo moje ciało zaczęło reagować w sposób, którego nigdy bym się nie spodziewała. Stałe bóle w plecach i nogach po prostu zniknęły, a uczucie niemal chronicznego zmęczenia ustąpiło miejsca czemuś nowemu – sile. Nawet migreny, które wcześniej były stałą obecnością, zaczęły znikać, aż zniknęły całkowicie. I ku mojemu zaskoczeniu, moje ciało zaczęło nabierać kształtów, o jakich nigdy nie marzyłam. Coś, co widziałam w lustrze, przynosiło mi prawdziwą satysfakcję. Brzuch, który wcześniej wydawał się odległym marzeniem, zaczął nabierać zarysów, a każda zmiana fizyczna przynosiła mi nie tylko dumę, ale i poczucie nagrody za cały włożony wysiłek. Te zmiany były nie tylko fizyczne, były emocjonalne i głębokie. Każdy dzień treningu stał się zwycięstwem mentalnym, dowodem, że mogę iść dalej. Po raz pierwszy od dawna naprawdę dobrze czułam się sama ze sobą, pewna swoich zdolności do stawienia czoła wyzwaniom. Lęk i stres, które wcześniej były tak obecne, ustępowały miejsca zaskakującej mnie spokojowi. Nawet pokusy, jak słodycze, zaczęły tracić na znaczeniu. To było tak, jakbym w końcu odnajdywała równowagę, która miała dla mnie sens. Oprócz crossfitu bieganie również stało się częścią mojej rutyny.
Na początku wydawało się ogromnym wysiłkiem, ale szybko bieganie stało się dla mnie nieodzowne. Nie biegałam tylko po to, by utrzymać ciało w ruchu. Biegałam, by oczyścić umysł, przypomnieć sobie wszystko, co już pokonałam. Każdy przebiegnięty kilometr był zwycięstwem, potwierdzeniem, że jestem silniejsza, pewniejsza siebie i bardziej związana z osobą, którą stawałam się. Ten proces transformacji zmienił nie tylko to, co widziałam w lustrze. Zmienił to, kim byłam wewnętrznie. Zaczęłam czuć się bardziej obecna w swoim życiu, jakbym w końcu naprawdę żyła. Każdy trening, każda nowa umiejętność, którą zdobywałam, był krokiem w kierunku osoby, którą zawsze chciałam być. I po raz pierwszy poczułam, że moje życie ma cel, który sama wybrałam, cel, który sprawiał, że czułam się dobrze i o który wiedziałam, że warto walczyć. Dziś, kiedy patrzę wstecz na wszystko, przez co przeszłam, czuję się, jakbym oglądała historię innej osoby. Tamta wersja mnie, zagubiona, zmęczona i pozbawiona motywacji, wydaje się teraz tak odległa. Przeszłam przez trudne chwile. Stawiłam czoła wewnętrznym konfliktom, które wydawały się nie do pokonania, ale każde wyzwanie, które napotkałam, doprowadziło mnie tutaj, do tej nowej fazy mojego życia. To nie była tylko fizyczna zmiana. To była pełna transformacja. Zmiana sposobu, w jaki postrzegam świat i siebie. Teraz, kiedy patrzę w lustro, widzę dużo więcej niż tylko inne ciało. Widzę kobietę, która nauczyła się być silna, dbać o siebie i szanować swoje granice. Zrozumiałam, jak ważne jest docenianie zdrowia psychicznego i jak ono wpływa na wszystko wokół nas. Na początku myślałam, że muszę tylko zmienić swoje ciało, ale okazało się, że najważniejsza przemiana miała miejsce we mnie, w moim wewnętrznym spokoju i w sposobie, w jaki radzę sobie z tym, co przynosi życie. Nauczyłam się, że dbanie o siebie wykracza poza wygląd. Chodzi o dbanie o umysł, szanowanie swojego czasu i zrozumienie, że zawsze jesteśmy w procesie budowania siebie. Każde małe zwycięstwo, każdy krok, choćby najmniejszy, przyczynił się do czegoś znacznie większego. Nauczyłam się celebrować tę chwilę i być dla siebie życzliwa. Kiedyś byłam dla siebie najsurowszym krytykiem, ale dziś rozumiem, że prawdziwy sukces polega na utrzymaniu równowagi i umiejętności dostrzegania wartości podróży, nie tylko celu. Bycie odpornym to nauka radzenia sobie z upadkami i kontynuowania drogi z odwagą i cierpliwością. Dla tych, którzy czują się zagubieni lub wyczerpani, moja rada jest prosta. Nigdy nie lekceważ siły stopniowej zmiany. Czasem najtrudniejszy jest pierwszy krok, ale to on rozpoczyna całą drogę.
Dziś czuję ogromną wdzięczność za to, że stawiłam czoła swoim lękom i za każdą osobę, która była przy mnie. Wsparcie mojego męża, profesjonalistów medycznych i wszystkich, którzy we mnie wierzyli, zrobiło ogromną różnicę i sprawiło, że moje pragnienie zmiany stało się rzeczywistością. Moja podróż jeszcze się nie skończyła. Każdy trening, każdy bieg to przypomnienie o sile, która we mnie tkwi i o tym, że mogę pokonać każde wyzwanie. Z dumą mogę powiedzieć, że odkryłam najlepszą wersję siebie, tę, która zawsze tam była, czekając na odkrycie. Dziś ta wersja jest bardziej obecna niż kiedykolwiek, przeżywając każdy moment z większym poczuciem celu i spokoju. Jeśli ta historia cię poruszyła i również czujesz, że potrzebujesz zmiany, zapisz się na kanał. Tutaj znajdziesz wsparcie i motywację, której może ci brakować, aby zrobić kolejny krok. Wiemy, że droga może być trudna i że czasami wydaje się niemożliwa, ale nie musi tak być i nie musisz robić tego sam. Odkryj filmy, które pojawiają się na ekranie i poznaj nowe wskazówki, prawdziwe doświadczenia i historie osób, które również przeszły przez podobne wyzwania. Zrób ten krok i zainspiruj się, aby zmienić swoje życie.